Uwaga, marudzenie. Piękna droga z Pasłęka, wyjazd. Piękna wydawałoby się ścieżka rowerowa. Tylko że taka ścieżka rowerowa to jest istny tor przeszkód. Trzeba pokonywać jakieś zapadliska, jakieś krawężniki. Patrzcie na to. Tu jest nawet dosyć niski, ale i tak no rzuca straszliwie. Dosłownie co 10 metrów. Ponieważ są wyjazdy z posesji. No i nigdy tego nie zrozumiem, dlaczego ścieżka rowerowa może być poprzecinana krawężnikami, przez który dziennie przejeżdżają setki w sezonie letnim rowerowym, może, o, słyszycie to? O, może tysiące rowerzystów, wózków inwalidzkich, pań z wózkami, z dziećmi, a z tych wyjazdów wyjeżdża i wjeżdża jeden samochód, prawdopodobnie statystycznie dwa razy w ciągu dnia, i on nie może przeskoczyć przez niewielki krawężnik, a rowerzysta może skakać co 10 metrów. I później jest zgrzyt na linii kierujący rowerzyści. Dlaczego rowerzysta jedzie po jezdni, skoro ma ścieżkę rowerową? Ponieważ rowerzysta tak samo jak kierowca dba o swój rower i nie chce, żeby po przejechaniu kilkunastu kilometrów jego koło nadawało się do centrowania. O, tyle marudzenia. U Bogusia w chałupce, w hacjentce. O, dotarłem do punktu przystankowego. O, do Mikoszewa, no jeszcze ponad 20 km, ale chwilę tutaj pobędę. Raz tu już byłem u Bogdana, poznałem go trochę ponad miesiąc temu. Zaprosił mnie wtedy na szybką kawę i jestem znowu. Jest tu pięknie. Bogdan pojechał na rowerze do domu, bo kupił dla mnie śpiwór, wycelował, bo jeden z moich śpiworów trochę nie domaga. Pięknie, no nie? Żuławy, moi kochani. Właśnie opuściłem Bogusia. Z Bogusiem to jeszcze się spotkamy i to na pewno w tym roku. A teraz pędzenie do Mikoszewa. Niecałe 30 kilometrów. <clears throat> No ale trzeba się sprężać, żeby za długo nie jechać po ciemku. Choć pewnie trochę trzeba będzie. Ale piękny, piękny zachód słońca. Wow. I ta płaskość. Płaskość i przestrzeń.
Musicie mi uwierzyć na słowo albo na słuch, ale to jest szum morza. Na kanapie wyglądam tak. W Mikoszewie prawie wszystko już zamknięte. W Jantarze wieczorem o 20. W gruncie rzeczy też, poza sklepem. Ale dziś, w ciągu dnia, tradycyjne w tym miejscu piwo z imbirem z widokiem na morze. Nad morzem trzeba zjeść rybę. Albo dużo ryb. Spokojne morze. Jeszcze letnie.
I nie ma silnego, żeby go złapał.
O, pan kapitan, pan szyper, jak się mówi na pana? To jest jakaś nazwa tego zawodu?
Słucham?
Jest jakaś nazwa tego zawodu? Promowiec?
No, to był. Promiarz.
Promiarz. Pan promiarz dowiózł mnie do Gdańska.
Za 150 metrów skręć w prawo.
Pracujemy. Dogrywamy dźwięk do filmu Ewangeliny.
Dzień dobry.
Jewcia pakuje sprzęt, ale to jeszcze nie ostatnie nasze spotkanie. A ja kręcę nad morze i wzdłuż morza. Kilkadziesiąt kilometrów jeszcze dzisiaj przede mną chyba, chociaż już wieczór. No to dotarłem do Sopotu, teraz trzeba cisnąć przez Gdynię, zanim się ściemni. O, a to jest kolega, który mnie obserwuje na Facebooku. Nie zdążyłem złapać tabliczki, ale to już Gdynia. Witam z przyczepy w Karwieńskich Błotach, czyli na słynnym Bagienku. Jest 5:00 nad ranem. Przyjechałem jakąś godzinę temu. Idę spać.
Pierwszy pochmurny dzień od kilku tygodni. Lekko mży, trochę wieje. Bardzo przyjemnie.